Witam, nazywam się Michał Ochnio i przeprowadzę dla Was dzisiaj trening. Zaczynamy od zbiórki, postawa, rej. Pierwszą rzeczą, jaką robimy, jest rozgrzewka. Zaczynamy od wymachów ramion w przód, dwadzieścia razy. Tak samo w tył, też dwadzieścia razy. Troszkę trudniejsza wersja, czyli jedna ręka w przód, druga w tył. I zmiana. Następne ćwiczenie. Stajemy w lekkim rozkroku, kładziemy ręce na biodra i krążenia bioder. dwadzieścia razy w prawą stronę, dwadzieścia razy w lewą stronę. Staramy się wykonywać jak najobszerniejsze ruchy, jak największe koło kręcimy biodrami. Teraz zostajemy dalej w rozkroku, skrętoskłony w opadzie, pochylamy się i skręcamy się. Raz jedną ręką do jednej nogi, raz do drugiej. Patrzymy się daleko za ręką, która jest nad głową. Tak samo dwadzieścia razy. Znajdujemy sobie kawałek ściany, biurka, cokolwiek. Wstajemy do niej tyłem i tak samo skręty tułowia. Skręcamy się do ściany. Robimy małą pompkę na ścianie. To samo w drugą stronę. dwadzieścia razy. Dogrzewamy jeszcze nadgarstki, szyję, pokręcić w jedną stronę, w drugą stronę. Naciągamy szyję do jednego ucha, do jednego barku, do drugiego barku. I kolejne ćwiczenie krążenia tułowia, czyli robimy skłon i całym tułowiem staram się jak największe koło zakręcić, tak? Ręce daleko za sobą, po pięć razy na stronę, w jedną, w drugą, I jeszcze na dogrzewkę dziesięć przysiadów z wyskokiem. Przysiad, dotykamy rękoma do ziemi, wyskok do góry. Przechodzimy do części głównej. Pierwsze ćwiczenie zaczynamy od podporu przodem. Pilnujemy, żeby ciało było w jednej linii, nie załamujemy się w plecach. Pierwsze ćwiczenie wygląda w ten sposób. Zaczynamy od podniesienia lewej ręki przed siebie. Przytrzymujemy trzy sekundy, odstawiamy. Prawa ręka, trzy sekundy, odstawiamy. Lewa noga, trzy sekundy, odstawiamy. Prawa noga, trzy sekundy, odstawiamy. I tak wykonujecie ćwiczenie dziesięć razy. Dla tych, co dają radę, bez przerwy. Jeżeli ktoś potrzebuje, wykonuje ćwiczenie z przerwą. Drugie ćwiczenie, podobne, znowu klęk, podpór przodem. I teraz mamy za zadanie podnieść przeciwne do siebie ręce i nogi, czyli podnoszę prawą rękę, lewą rękę, prawą nogę. Przytrzymuję pięć sekund, odstawiam. To samo prawa ręka, lewa noga. Brzuch napięty, staramy się dalej trzymać prostą pozycję, nie bujamy się. Kolejne ćwiczenie, dalej, dalej podpór przodem. Przechodzimy teraz z podporu przodem, gdzie mamy proste ręce, do podporu przodem na przedramionach. Czyli uginamy najpierw jedną rękę, kładziemy się na jednym przedramieniu, dokładamy drugą rękę. Prostujemy i znów. Raz jedną rękę, raz drugą. Brzuch napięty, nie bujamy się w biodrach w miarę możliwości, tylko próbujemy dalej utrzymać porządną, prostą pozycję. Brzuch napięty, schodzimy na jedną rękę, na drugą. dwadzieścia razy powtarzamy tak samo. Jak ktoś nie daje rady, spokojnie może sobie zrobić między ćwiczeniami przerwy. Następne ćwiczenie, dalej podpór przodem. I teraz naszym zadaniem jest zabranie jednej ręki z ziemi i dociągnięcie jej do klatki piersiowej. Przyciągam jedną rękę, drugą. To samo co przy poprzednim ćwiczeniu. Brzuch cały czas napięty, plecy staramy się mieć w jednej linii, nie bujamy biodrami na prawo, na lewo, tylko staramy się utrzymać prostą pozycję. czterdzieści razy.
Kolejne ćwiczenie. Podpór przodem, dalej i dociągamy do siebie przeciwny łokieć i przeciwne kolano. Czyli lewy łokieć do prawego kolana, prawy łokieć do lewego kolana. dwadzieścia razy. Przechodzimy do dobrze Wam już znanej deski. Ugięte ręce, brzuch napięty, plecy w jednej linii, nie załamujemy się, próbujemy utrzymać pozycję w jednej linii, głowa przed siebie, patrzymy, przytrzymujemy czterdzieści sekund. Dla kogo mało, dla kogo mało, może sobie spokojnie to wydłużyć do minuty. Od razu po tym przekręcamy się na bok, B, deska bokiem, czyli podpieramy się na jednej ręce, stopy złączone razem, podnosimy biodra do góry i staramy się utrzymać tą pozycję. Prosta linia, ciało tworzy prostą linię. Dla tych, co jest to za łatwo, dokładają rękę. Jak dalej za łatwo, można dołożyć jeszcze nogę. I jak rozgwiazda, staramy się wytrzymać tak samo czterdzieści sekund. Oczywiście to samo na drugą stronę, czyli teraz druga ręka, stopy dalej złączone, podnosimy biodra, dodajemy rękę i jak ktoś pod... za mało dla kogoś, dodajemy nogę. Ostatnie ćwiczenie, kładziemy się na plecy, nogi ugięte, podnosimy głowę, głowa nie leży na ziemi i przyciągamy się do jednej pięty, do drugiej. sześćdziesiąt razy, nogi nieruchomo, tylko skręcam się raz do jednej pięty, raz do drugiej. Było to ostatnie ćwiczenie w serii. Takich serii do wykonania młodsi mają trzy, starsi cztery lub więcej. Jeszcze dwa ćwiczenia koordynacyjne. Pierwsze ćwiczenie, stajemy sobie na jednej nodze, druga noga pod kątem dziewięćdziesięciu stopni ugięta, wyciągamy ręce przed siebie i staramy się nieruchomo dziesięć sekund utrzymać na jednej nodze. To samo zmieniamy później na drugą nogę, też dziesięć sekund. Staramy się nie bujać. Rodzic może nas skontrolować, zobaczyć, czy się ruszamy, czy stoimy w miarę nieruchomo. I trudniejsza wersja, wracamy na pierwszą nogę i dokładamy do tego zamknięcie oczu.
Staramy się pilnować dalej ciało, żeby się nie ruszać. Zamiana nóg, to samo na drugą nogę, oczy dalej zamknięte i staramy się nie bujać tak jak ja w tym momencie. Drugie ćwiczenie, przysiad na jednej nodze, tak zwany pistolet. Noga wyciągnięta prosta do przodu. Tak samo druga noga. Dziękuję za wspólny trening. Kończymy tak samo zbiórką. Postawa, rej. Pamiętajcie, żeby robić zdjęcia, nagrywać filmiki, jak ćwiczycie, dzielić się z nami tymi zdjęciami. Pokażcie, że żyjecie życiem naszego klubu i do zobaczenia na następnych treningach.